Święty Paweł pisze tak. Owocami zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Tak święty Paweł wymienia owoce ducha, pisząc jednocześnie ducha tutaj, znaczy tłumaczem piszą z dużej litery, co oznacza, że chodzi o Ducha Świętego, który jest jednocześnie źródłem życia. Ale żeby dobrze zrozumieć ten tekst, myślę, że trzeba ten tekst zobaczyć w kontekście pewnego obrazu, z którego czerpie on metaforę, bo owoce są tutaj w tym wypadku metaforą. I teraz y, tą y, właściwym obrazem, takim metaforycznym do, do, do tego tekstu jest y, obraz y, drzewa albo krzewu, który jest gdzieś zakorzeniony i który wydaje owoce. I Pan Jezus y, szereg razy wraca do tego obrazu w Ewangelii. Ten, ten obraz wiąże się z taką, powiedziałbym, właściwą dynamiką, on jest obrazem właściwej dynamiki życia. I otóż tak, w Ewangelii Mateusza czytamy, to jest w kontekście fałszywych proroków. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. I teraz właśnie ten obraz drzewa Pan Jezus przedstawia. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo os, z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. A więc poznacie ich po ich owocach. Ja zwracam uwagę tutaj na zasadniczy tutaj jakby motyw tego poznanie, co jest dobre albo złe, dokonuje się właśnie po owocach. W ogóle to jest taka zasada, bym powiedział, rozpoznania duchowego. Po owocach poznacie. Tak tutaj Pan Jezus dwa razy to powtarza. Natomiast samo życie jest tutaj zobrazowane jakby w, w postaci takiego drzewa czy krzewu, który, który jest zakorzeniony w glebie i wydaje owoc w zależności od tego właśnie, jaki, jakie to drzewo jest, jaki krzew. Święty Paweł w tym piątym rozdziale listu do Galatów mówi o tych owocach, albo także mówi o, o tym, co się rodzi z ciała, na bazie takiego przeciwstawienia ciała i ducha. Zresztą to przeciwstawienie ciało i duch pojawia się szereg razy. Także u świętego Jana Pan Jezus o tym przeciwstawieniu też mówi. Ono jest, to przeciwstawienie jest y, y, używane właśnie szereg razy. Ale żeby dobrze zrozumieć, o co w tym chodzi w przeciwstawieniu, musimy troszeczkę tutaj skorygować nasze wyobrażenia, które troszeczkę inaczej, powiedziałbym, rozumieją słowo ciało i duch. My zazwyczaj idziemy za myślą grecką, w której ciało jest właściwie tą fizyczną stroną człowieka. Ciało to jest to, co jest widzialne, dotykalne, namacalne, przez, z, o, <clears throat> ograniczone przestrzenią, śmiertelne, rozpadające się ostatecznie. Duch natomiast jest niewidzialny, nienamacalny, yy, nieograniczony przestrzenią i w ogóle tymi fizycznymi, powiedziałbym, prawami, nieśmiertelny. <clears throat> Więc właściwie zupełnie przeciwstawne jakby cechy. I yy, proszę Państwa, to są yy, różnice metafizyczne między tymi dwoma yy, no, rzeczywistościami, duch i ciało. I teraz w filozofii greckiej, i my właściwie za nią tak jakby idziemy, duch zostaje jakby yy, włożony w to ciało fizyczne i przez to to ciało żyje. Ale śmierć polega na rozdzieleniu ciała i ducha. Ciało zostaje, zostaje się, rozkłada się i tak dalej. Natomiast duch właśnie <clears throat> jakby idzie do, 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 na, na sąd. Do, w każdym razie dale, dalsza jego egzystencja jest potem w, po sądzie jakaś taka czy inna. To jest taki mniej więcej upro, w uproszczeniu obraz, jaki my mamy tych relacji, tej relacji między duchem i ciałem. Otóż w tym tekście świętego Pawła, szczególnie w tym tekście, ale także w innych, widać, że święty Paweł zupełnie inaczej podchodzi do pojęcia ciała niż my podchodzimy. Przede wszystkim, jeżeli to są zupełnie dwie metafizycznie różne istoty, duch i ciało, to z nich trudno zrobić jakiej, jakąś jedność. To będzie zawsze jakaś taka mieszanka. I właściwie cały czas przez wieki istnieje problem, jak to właściwie jedno z drugim, że tak powiem, połączyć, żeby to do kupy stanowiło jednego człowieka. Pamiętamy, że <clears throat> Grecy sprawę załatwiali prosto. Święty Paweł, jak im powiedział o zmartwychwstaniu, to mówię, posłuchamy cię innym razem. Nas nie interesuje zmartwychwstanie ciała, po prostu szkoda zawracanie głowy. <clears throat> Bo dla nich ważne było to, żeby właśnie duch się wyzwolił z tego ciała. Natomiast zupełnie inaczej jest w Biblii. Mianowicie w Biblii człowiek jest jednością. Ciało i duch właściwie oznaczają całego człowieka. I nie ma takich dwóch jakby metafizycznie przeciwstawnych substancji. Tylko można by powiedzieć, że w człowieku są dwa różne dynamizmy albo dwie różne strony. Mianowicie yy, Duch jest jakby tym ukierunkowaniem człowieka na, na Boga, czyli duch to jest to, co nas łączy z Bogiem. Natomiast ciało jest tym, co jest zwrócone do świata, jest tym, co łączy nas ze światem. I tutaj następna korekta, proszę Państwa, <clears throat> mianowicie pojęcie świata u Żydów jest trochę inne niż u nas. My świat najczęściej kojarzymy z naturą, ze stworzeniem. Oczywiście też w Biblii istnieje takie pojęcie świata. Natomiast kiedy się używa słowo świat, szczególnie w tym negatywnym znaczeniu, to on nie oznacza natury, bo w Księdze Rodzaju pisane, jest napisane, że Bóg stworzył i widział, że było dobre i błogosławił. To nie może być świat jako natura. Natomiast dla Żydów świat to przede wszystkim układy pomiędzy ludźmi, można by powiedzieć społeczeństwo, ale z naciskiem na relacje i to, co się dzieje. To tak jak my mówimy czasami, a co tam słychać na świecie? No to nie to, co wróble ćwierkają i, i tam powiedzmy jakieś inne ptaki, tylko chodzi o to, co ludzie mówią, nie? Albo co się w mediach dzieje, albo co w polityce, co tam w polityce, czy Chińczycy trzymają się mocno i tak dalej. Znaczy chodzi o, o te relacje, które szczególnie z uwzględnieniem tych relacji, które są, mają wpływ na to, co się dzieje na świecie. To, to co rozstrzyga o losach świata. I świat to jest, to są układy pomiędzy ludźmi. I teraz y, ciało jest ukierunkowane jakby, to jest, tą, to jest ta strona, która jest zwrócona do świata. Duch to ta strona zwrócona do Boga. I święty Paweł pisze w tym liście do Galatów w siedemnastym wierszu. Mówi tak. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody. Także nie czynicie tego, co chcecie. Zwracam uwagę na taką, e, takie rozdzielenie, właściwie taki dramat rozdarcia e, człowieka właśnie na dwa dynamizmy. Z jednej strony dążenie ducha idące w kierunku Boga, a z drugiej strony dążenie ciała, które, które ma upodobanie w świecie i w tym, co jest na świecie, i tym, co świat daje. No to upodobnienie w tym, co jest na świecie, to widać dosyć wyraźnie, proszę Państwa. Ludzie dążą do władzy, do pieniędzy, do znaczenia i tak dalej. Chcą to osiągnąć, chcą się pokazać, chcą być ważni, chcą wypaść lepiej niż inni, chcą mieć właśnie znaczenie i są w stanie bardzo dużo dać, żeby to osiągnąć. I to jest właśnie to nastawienie na, na świat. Także rozstrzygające w tym, w tym obrazie, ja wracam do tego zasadniczego obrazu, jest pewna dynamika życia. Dynamika życia według ciała, które jest ukierunkowane na świat i tu widzi swoją, swoje spełnienie, realizację. I dynamika ducha, która jest ukierunkowana na Boga i w Bogu widzi swoje, swoje spełnienie. I teraz to ukierunkowanie, ta dynamika życia przynosi takie czy inne owoce. Takie czy inne owoce. Żeby to jeszcze lepiej zobaczyć, właśnie teraz wracam do tego obrazu drzewa. W kontekście y, y, mowy o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, Pan Jezus tak mówi. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będą odpuszczone ludziom, ale bluźnierstwo przeciw Duchowi nie będzie odpuszczone. Jeżeli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Lecz jeśli powie przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Albo uznacie, że drzewo jest dobre, wtedy jego owoce są dobre, albo uznacie, że drzewo jest złe i wtedy owoc jego jest zły, bo z owocu poznaje się drzewo. Plemię żmijowe. Jakże wy możecie mówić dobrze, skoro źli jesteście? Przecież z obfitości serca usta mówią. Dobry człowiek z dobrego skarbca wydobywa dobre rzeczy, zły człowiek zaś ze złego skarbca wydobywa złe rzeczy. Ten tekst jest o tyle ważny, że mówi, gdzie jest to zakorzenienie. Tym zakorzenieniem ostatecznie jest serce człowieka, wnętrze. I chodzi o to, yy, yy, no, gdzie jest twój skarb, tam jest twoje serce. Pan Jezus w innym miejscu mówi. W zależności od tego zakorzenienia, to yy, serce, potem cały człowiek, daje takie czy inne owoce. Grzech przeciwko duchowi jest grzechem przewrotności, polegającej na tym, że się nazywa dobro złem, a zło dobrem. To jest, proszę Państwa, właśnie to jest bardzo ważne, dlatego że nie ma nic bardziej oczywistego jak owoce, po którym można coś poznać. I teraz, jeżeli ktoś zaczyna manipulować już, już tym określeniem, co jest dobre, co jest złe, a normalnie to, to się dla człowieka może dawać oczywiste, to w tym momencie po prostu już w ogóle nie wiemy, gdzie jesteśmy. Bo właściwie w tym momencie jest wszystko możliwe. Jeżeli nie ma żadnego punktu odniesienia, to jesteśmy w stanie nieważkości. Nie wiadomo, gdzie jest góra, gdzie jest dół, gdzie jest przód, gdzie jest tył, bo wystarczy się tylko obrócić i znowu będzie dokładnie odwrotnie. I nie ma żadnego punktu odniesienia, nie ma żadnego pionu, tak jest przy grawitacji.
Wiadomo, gdzie jest góra i dół, no dlatego, że wszystko, co ciężkie, leci w dół, a, a to co lekkie do góry. I sprawa jest prosta, jest jakaś orientacja. Natomiast w stanie nieważkości właśnie nie ma w ogóle żadnego punktu odniesienia. I w momencie, kiedy się zaczyna kłamać, kiedy się zaczyna przewrotnie nazywać rzeczy inaczej niż jest, to już w tym momencie nie. I to, że to nie będzie darowany ten grzech, to nie polega na tym, że Pan Bóg ukarze tych, którzy tak się ośmielają robić, tylko to jest po prostu normalny skutek. Jeżeli ktoś podważa takie fundamentalne zupełnie rzeczy, czyli traci orientację, to już w tym momencie po prostu wszystko traci. No nie ma żadnej możliwości, po prostu już nie wiadomo, co jest dobre, co jest złe. Wszystko się, że tak powiem, wali i, i nie ma, w związku z tym, że już nie ma ani dobra, ani zła, więc wszystko jest właściwie byle jakie. Taka jest konsekwencja. A to wszystko się bierze, proszę Państwa, proszę zobaczyć, od rodzaju zakorzenienia, które jest ostatecznie, dokonuje się w sercu, czy przez serce. Jeszcze bardziej, proszę Państwa, aha, jeszcze jest taka rzecz. Proszę zobaczyć, że tutaj się pojawia zdecydowane wymaganie dobrego owocu, a przede, przede wszystkim rozpoznania tego dobrego owocu, dobrego czy złego, rozróżnienia. To nie jest obojętne. Jeżeli my nie rozróżniamy dobrego owocu od złego, to mówię, to po prostu jest dla nas, no, to jest śmiertelne, bo po prostu w tym momencie nie jesteśmy w stanie niczego rozróżnić i niczego poznać. Wszystko jest jednakowo dobre czy złe. Pan Jezus jeszcze lepiej mi się wydaje ten obraz tak odsłania jego dynamikę w tej przypowieści, znaczy w takim obrazie winnego krzewu. To jest z Ewangelii Jana. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, by przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Wytrwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wrzucony, wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją, i wrzuca do ognia, i płonie. Obraz bardzo wyraźnie mówi o tym, że tylko zakorzenienie w winnym krzewie, które pozwala czerpać soki z tego winnego krzewu, pozwala także potem dawać owoce. Bez tego zakorzenienia to wszystko usycha, marnieje, przeznaczone jest na zniszczenie, na spalanie. Bez zakorzenienia w Chrystusie nie jesteśmy w stanie przynieść żadnego owocu. Dalej <clears throat> Pan Jezus mówi o tym, na czym polega to zakorzenienie, <clears throat> które prowadzi do owocowania. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej. Tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Wyście mnie wybrali, a ja was wy... nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Tutaj na czym polega to, to za, zakorzenienie? Ono polega na, właściwie są dwa takie określenia. Przede wszystkim polega na trwaniu w miłości Chrystusa. Jednocześnie to Jezus wprowadza do posłuszeństwa Jego przykazaniu. Tutaj słowo przykazanie tak naprawdę oznacza polecenie, czyli przyjęcie tych wskazań i poleceń, które pochodzą od Pana Jezusa. Przyjęcie, posłuszeństwo Jego głosowi, można by to tak powiedzieć wręcz. Posłuszeństwo Jego głosowi powoduje nasze zakorzenienie w Nim. Przy czym to posłuszeństwo jest posłuszeństwem w miłości i dla miłości. Trwajcie w miłości. I przy czym ta miłość jest na wzór Chrystusa. To nie jest tak, że to jest ślepe posłuszeństwo komuś, bo, bo ten ktoś jest na przykład wodzem albo jakimś królem. Tylko my wiemy, komu zawierzamy, bo wiemy, bo No po prostu Pan Jezus objawił nam, że tak powiem, swoją nieskończoną miłość przez, przez to, że oddał za nas życie. Także to nie jest ślepe posłuszeństwo, tylko jest posłuszeństwo temu, który, który nas do końca umiłował. To jest tak jak w przyjaźni, zawierzenie przyjacielowi po próbie, a ta próba w tym wypadku to jest, to jest, to jest ostateczna próba, bo to jest, to jest próba aż po śmierci, oddanie życia. I jeszcze jeden moment tutaj jest bardzo ważny. W tym posłuszeństwie poleceniom Pana Jezusa jest zawarta, zawarty, powiedziałbym, taki szacunek dla wolności człowieka. U Boga zawsze jest ważne takie zwrócenie się, jeżeli chcesz, to chodź. W tym posłuszeństwie ja muszę powiedzieć, że chcę i podejmuję to, bo chcę, bo to wybieram. I teraz tutaj jest cała mowa o tym, że już nie was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie. Sługa jest posłuszny, bo ma być posłuszny. Tylko przyjaciółmi, bo już wiecie, o co chodzi. Poznaliście jakby życie. To bardzo ładnie święty Jan na początku listu pisze o życiu, bo życie objawiło się. Myśmy je widzieli, myśmy je dotykali, myśmy je dotykali to życie. Poznaliśmy życie i to wam przekazujemy, objawiamy. I teraz wy jesteście już przyjaciółmi, którzy to wiedzą i teraz nie trzeba im tego nakazywać w formie jakichś nakazów czy zakazów, tylko wystarczy, że usłyszą wezwanie i wiedzą, że to wezwanie ich prowadzi do życia. W tym wezwaniu chodzi o życie i daje życie. Także to trwanie w winnym krzewie nie można, że tak powiem, mechanicznie jakby przenieść tego obrazu, dlatego, że on, on zawiera w sobie, yy, zawiera w sobie wolność i wewnętrzną, yy, wewnętrzny wybór człowieka. Nie wystarczy tkwić w krzewie, ale jest potrzebny wysiłek, potrzebna jakby inicjatywa z naszej strony. Podobnie jak w poprzednim tekście mówiłem o tym, że trzeba rozpoznać. I, i nie można jakby obojętnie przejść nad, roz, nad, nad tym, spotykamy jakieś owoce i właściwie wszystko jedno, czy jest tak, czy jest inaczej. Taka obojętność to też jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu, bo jest brakiem rozpoznania. My mamy obowiązek rozpoznać ten, nie, te właściwe owoce. I tutaj w tym, w tym zakorzenieniu w winnym krzewie jest zawarte jednocześnie wolność człowieka i potrzeba zdecydowania. Tutaj jak ojciec, który jest tym, tym ogrodnikiem, tym, który troszczy się o winny krzew, oczyszcza. Nie? Ten, który daje owoc, oczyszcza. Oczyszcza jest zwykle jest taką próbą, znaczy doświadczane przez ludzi jako próba, jako coś trudnego. Owocowanie nie jest mechaniczne. Ono wymaga wysiłku, wymaga zdecydowania, wyboru. Przy czym jakby miara tego, czy wzór dla tego wysiłku Pan Jezus sam siebie daje. Nikt nie ma większej miłości na ten, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół. I to jest właściwa miara i właściwy jakby wzór tego zaangażowania. I o życiu czy śmierci, o owocach dobrych czy złych decyduje właśnie to zakorzenienie, ten wewnętrzny wybór. Jeżeli tym wewnętrznym wyborem jest zafascynowanie światem i tym, co na świecie, to ostatecznie nami będą rządziły namiętności. Święty Jan też w liście pisze o tym, że na świecie panują właśnie takie trzy pożądania. Pożądanie oczu, pożądanie ciała i pycha żywota. Te dynamizmy rządzą na świecie. Wybór wewnętrzny, jakby zafascynowanie światem powoduje potem do, do tego, że człowiek działa zgodnie z tymi namiętnościami. Tutaj w liście do Galatów to jest wyrażone w postaci z kolei takiego określenia, co się rodzi z ciała. Święty Paweł wymienia to, co się rodzi z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, uprawianie bałwochwalstwa, czary, nienawiść, spór, zawiść, wzburzenie, niewłaściwa pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Z kolei to zakorzenienie w Chrystusie, albo ono prowadzi do przynoszenia właściwych owoców. I tu jest to, co na początku czytałem, cytowałem, mianowicie owocami zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Do tych owoców trzeba by niewątpliwie tutaj dodać przynajmniej jeszcze pokorę i przebaczenie. A pewnie by można było więcej wskazać. I teraz, kochani, bardzo ważne jest, wracam do tych poprzednich tutaj cytatów, żebyśmy umieli w ogóle rozpoznać, że rzeczywiście jest różnica między tymi owocami i tamtymi. Między tym, co się rodzi z ciała i to, co się rodzi z ducha. Jeżeli my żyjemy nieprzytomnie i właściwie dla nas jest wszystko jedno, rozumiecie? To znaczy, że to znowu jesteśmy w stanie nieważkości, nazwijmy to tak. I to jest bardzo bliskie temu grzechowi przeciwko Duchowi Świętemu. Bo prawda jakby się odsłania, w owocach się odsłania. I kiedy my tych owoców nie rozpoznajemy, w ogóle one nie mają dla, nie, dla nas żadnego znaczenia, to sami się skazujemy na taką, taką egzystencję bezkształtną, takie, takie, takie nic, bym powiedział.
Tym bardziej, że te owoce ducha, one są właściwe, właściwie tożsame z życiem. Natomiast tamte owoce ciała to są właściwie tożsame ze śmiercią. Najlepiej to wychodzi, kochani, jeżeli się jeszcze zestawi ten, ten tekst z tym pięknym hymnem o miłości. To jest trzynasty rozdział pierwszego listu do Koryntian. I święty Paweł po pierwsze mówi, że jeżeli nie mamy miłości, to choćbyśmy naj, najszczytniejsze wartości, nawet religijne, osiągnęli, to to nie ma żadnego znaczenia. To jest nic. To jest pustka. A potem pisze, nie, mówi o tym, czym jest miłość, przy czym nie tyle mówi, czym jest miłość, ile mówi, co charakteryzuje się miłość. Właśnie można powiedzieć, jakie są owoce miłości. Po czym można poznać miłość. I właśnie ten fragment czytam. Zobaczcie, jak on harmonizuje z tym, co jest tutaj mowa o owocach ducha. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, choć zniknie dar języków i choć wiedzy już nie stanie. Ja to cytuję tutaj właśnie, żeby pokazać właściwie życie, to prawdziwe życie, to jest miłość. Zresztą Pan Jezus tu wzywa do, wcześniej, żeśmy czytali, do miłości. Trwajcie w miłości. I wzajemnej miłości, trwajcie w mojej miłości na różny sposób. Życie jest miłością. I właśnie to, co jest prawdziwą miłością i w tym sensie prawdziwym ży- życiem, poznaje się po owocach. Nie po deklaracjach, po zamiarach, po pięknych słowach, nie? Tylko po owocach. I teraz y, dlatego tak niesamowicie ważne jest y, rozpoznanie owoców, a przede wszystkim rozpoznanie tej zasadniczej różnicy pomiędzy dobrymi i złymi owocami, bo po nich można poznać dobry lub dobry, zły krzew, czyli właściwie to, co się rodzi w naszym sercu, nasze dobre lub złe zakorzenienie, a od tego zależy de facto to, czy my wybieramy życie, czy śmierć. To, co mnie najbardziej przeraża dzisiaj, to jest właśnie to nierozeznawanie, wręcz prawie, żebym powiedział, programowe nierozeznawanie tej rzeczywistości. Do tego stopnia. A to jest, to jest właśnie bliskie temu grzechowi przeciwko Duchowi Świętemu, czy wręcz nie jest tym grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, bo to jest de facto rezygnacja z chęci życia, no, powiedział, w, w tym rozumieniu pełni życia. Wszystko staje się właściwie, powiedziałbym, tym Obojętnie, takie czy inne. Tak naprawdę to wydaje się, że przygłusza to, to rozeznanie, to jakby zdanie sobie sprawy z, tych, z tej różnicy jakiejś zasadniczej, takie, takie jakaś namiętność, jakieś takie, jak człowiek jest, wiecie, czymś zafascynowany, czy, czy do czegoś uparcie dąży, to tylko w tym kierunku patrzy i nie widzi na boki. Nie pozwala mu to zobaczyć, w jakiej rzeczywistości jest, tylko się na to ustawia i to go zaślepia w ogóle całkowicie, powoduje, że on nie widzi rzeczywistości. I to zaślepienie prawdopodobnie właśnie jakoś się z tego bierze. Ale jednocześnie to zaślepienie jest tą największą tragedią człowieka współczesnego.